Takie ładne tło mam, a jakoś tak strasznie ciemno wychodzi, jak się na mnie ustawi fokus. Ale niech będzie. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z testem pierwszym wrażeniem podkładu Healthy Mix od Bourjois. To jest podkład chyba numer jeden, o którym nie wypytujecie. I ja wiem, że to jest podkład bestsellerowy. Zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast ja osobiście nie byłam jego nigdy największą fanką, dlatego że uważałam, że jest bardzo nietrwały, że się odbija na ubraniach i szybko z mojej suchej cery znika. Tym bardziej jak nałożę bardzo konkretny em, krem. Słuchajcie, jak słyszycie jakieś dźwięki, odgłosy, to no, no niestety ja mieszkam w tej chwili jeszcze w okolicy domów, które się budują. I tak to jest, ale mam nadzieję, że nie jest tak źle. Wracając do podkładu. Um, nigdy nie byłam największą fanką. Ja rozumiem, że kobiety lubią go za średnie krycie, za nawilżenie, za to, że on dość naturalnie wychodzi, przede wszystkim pewnie um, za to, że ma kolor pięćdziesiąt dwa Vanilla, który jest bardzo jasnym kolorem. Natomiast ja jakby uważam, że jest trochę za drogi i nie taki, jak ja bardzo lubię, bo on kosztuje około pięćdziesiąt złotych chyba w, w regularnej cenie. I ja lubię bardziej podkłady zastygające, jak chociażby Astor, jak Rimmel, Rimmel, Maybelline, wiecie, takie zastygające trochę, które się dłużej na buzi trzymają. I firma Bourjois wysłała do mnie jakąś jego unowocześnioną wersję. Napisane jest tu tylko podkład z witaminami przykrywający oznaki zmęczenia, cera jest pełna blasku do szesnastu godzin aż. I żadnych poza tym informacji na temat zmiany tego kontra starego nie ma. Nie ma niestety nic na stronie producenta, w żaden sposób nic nie znalazłam. Wpisałam też hasło nowy Bourjois Healthy Mix w Google i też niestety nic mi nie wyskoczyło. Nie wiem, czy on już jest w sklepach, chyba go jeszcze nie ma, bo go nie widziałam. To jest stara wersja w okrągłej buteleczce. W zasadzie, jeżeli się patrzy tutaj, hmm, to co tutaj jest za różnica? Tu jest Fruit Therapy, tutaj jest Vitamin Mix, oba są do szesnastu godzin, nawilżająco ujednolicające cerę. Miałam też wersję Healthy Mix Serum i tą już lubiłam troszkę bardziej, chociaż nie używam jej często, dlatego że ona tutaj była, jakby była tym, co producent obiecał, czyli była taką nawilżającą, bardzo lekką wersją, um, lekko ujednolicającą cerę, nie utrzymywał się mimo tego, że tu jest też do szesnastu godzin, jakoś nie miałam pretensji do tego podkładu za to, że on nie jest super długotrwały. Do tego nowego podkładu kojarzę nawet, żebym dostała jakieś materiały P R-owe, żeby było napisane, czym te podkłady się różnią. Po prostu jest to ponoć nowa wersja. Do tego podkładu dostałam też korektor. Nie wiem, czy korektor Healthy Mix miało taki w takiej tubce, czy ja dobrze kojarzę. I co tutaj mamy napisane? Że odświeża spojrzenie, że trzyma się cały dzień, że um, um, koryguje ciemne tutaj obwódki pod oczami i opuchnięte oczy.
I to jest kolor pięćdziesiąt jeden Clar, Clar Light, Light, czyli chyba odpowiednik tego, tutaj to mam pięćdziesiąt jeden. Healthy Mix miałam stary w pięćdziesiąt trzy, a teraz dostałam idealny odcień, czyli pięćdziesiąt dwa, najpopularniejszy. I będę to wszystko utrwalać również pudrem prasowanym, który był już w mojej kolekcji, to jest ku-, e, numer też pięćdziesiąt dwa. Dobry, delikatny puder, ale też nie jakiś, wiecie, absolutnie, ym, absolutny must have w moim odczuciu. Natomiast mam nadzieję, ten do dziesięciu godzin matu obiecuję, mam nadzieję, że w całe to połączenie sprawi, że makijaż będzie wyglądał świeżo, będzie nawilżający i będzie się dobrze na mojej buzi o, utrzymywał. E, na buzi mam krem nawilżający Triple Performing z Benefitu. Pod oczami mam It's Potent, e, też Benefitu i bazę pod e, rozświetlającą też Benefitu pod, em, nie bazę, tylko serum pod krem do oczu. Muszę się skupić, kilka dni nie nagrywam i widzicie. Dobra, tak czy siak, wstrząsnę sobie. Fajnie, że jest szklane opakowanie, fajnie, że jest z pompką. Wstrząsnę sobie i zabierzemy się za nakładanie pędzlem syntetycznym, pędzlem T dwadzieścia dwa, który pojawi się w sprzedaży pod koniec grudnia lub na początku stycznia. Uwarunkowane jest to po prostu, e, przewoźnikiem w dużym stopniu. Podkład jest, jak widzicie, dość rzadki spływa, ma ładny beżowy odcień. Pachnie bardzo delikatnie, prawie niewyczuwalnie. Bardzo ładny kolor. Ma taką przyjemną, mokrą, em, formułę, jakby czuć, że on jest na bazie wody, czy czegoś, wiecie, tak bardzo przyjemnie mokro się nakłada. No tutaj ogólnie jest napisane, że on zapewnia do dwudziestu czterech godzin nawilżenia, że nie jest komedogenny, czyli nie powinno wysypać, testowany dermatologicznie, mm, e, że z tym ma kompleks witaminowy, że bardzo szybko sprawia, że skóra wygląda na, e, idealną, nawilżoną i odświeżoną. Faktycznie ma bardzo ładne wykończenie, trochę mam wrażenie, że już oksyduje. Niestety kojarzę kilka produktów właśnie Bourjois, że one sobie lubiły ciemnieć. Ciemnieje, zdecydowanie ciemnieje. I to tak dość, dość, dość. Krycie ma bardzo średnie moim zdaniem, więc raczej dla osób z dość dobrą cerą. Jest taki żółtawy, jak już zaczyna ciemnieć. No i też nakładam już trzecią albo czwartą pompkę. Myślę, że to może też trochę dlatego, że ja go punktowo nakładam więcej, bo chcę od niego większego krycia, którego teraz potrzebuję. Teraz nie mam najgorszej cery, ale nie mam też dobrej. Mam, mam nadzieję, że obraz nie jest zbyt pomarańczowy. Nie wiem, czy to tło mi trochę balansu bieli nie psuje. Słuchajcie, mm, mam teraz trochę blizn, trochę jakichś wyprysków na, na cerze, więc to jest chyba dobry czas na testowanie podkładu. Bardzo przyjemnie się rozprowadza. Cera jest, jak widzicie, taka, y, wygląda na bardzo nawilżoną.
Krycie ma zdecydowanie średnie, tam gdzie chcemy więcej musimy dołożyć pędzlem tego krycia. Mam takie wrażenie, że sporo się musiałam tutaj przy tym podkładzie namachać, ale nie ze względu na to, że on się ciężko nakłada, absolutnie, bo on się nakłada bardzo przyjemnie, ale ze względu na to, że on jednak trochę w moim odczuciu za mało kryje i musiałam go miejscami... Ostrość. Musiałam go miejscami dołożyć. Zobaczę teraz, zobaczę teraz jak się sprawdzi ten e, korektor. Tak jak mówiłam, on jest w kolorze pięćdziesiąt jeden, więc on może być troszeczkę za jasny na niedoskonałości, ale zaryzykujmy, mam tutaj bliznę. Niech on sobie tu posiedzi i tu, tu go trochę nałożę. Zobaczymy, czy on rozświetli trochę ten makijaż. Oj, oby on nie był za lekki, jak na moje preferencje, takie pod e, oczami. Zaraz zobaczymy. Ładnie się wtapia. Pędzel T dwadzieścia cztery. Bardzo ładnie, naturalnie wygląda. Jest taki lekko żółty. Skóra wydaje się pod oczami super nawilżona. Naprawdę najmniejszej zmarszczki mimicznej nie widać, więc to już duży plus, oby tak zostało. O dwadzieścia dwa. I tu jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Myślałam, że on będzie delikatniejszy, że będzie mniej krył, ale jest całkiem, myślę, że okej. Taka lekko żółta jest ta skóra pod oczami, ale minimalnie i to tak fajnie rozświetla. No podoba mi się. Zrobię z drugiej strony też i dołożę jeszcze trochę więcej w to miejsce. Mam e, wrażenie, ale powtarzam, że to jest wrażenie faktycznie nawilżenia. Nie wiem, czy faktycznie nawilżona, to jest za szybko trochę. Podoba mi się. Jedyne, co mnie troszeczkę martwi i co mi się nie podobało, to to, że on ściemniał, zoksydował dość wyraźnie. E, zrobiła mi się tu taka pomarańczowa, widzicie? Sztucznie pomarańczowa. Przepraszam Was, że to mam, nie mogę tego zetrzeć, bo coś tutaj testuję. Zrobiła mi się taka wyraźnie pomarańczowa, sztuczno-pomarańczowa plama. Jednocześnie ten pomarańcz, no wbrew pozorom, pomaga na przykład zakryć czerwone jakieś plamy na twarzy. Buzia wydaje się bardzo być teraz taka nawilżona, nie jest ten makijaż zastygający, więc ja go zaraz szybciutko utrwalę. Pod oczami podoba mi się to, że nie powchodził w żadne zmarszczki mimiczne. Jedyny też taki troszkę minus dla mnie, że ja bym chciała, żeby on mocniej krył, ale to jest jakaś całkiem moja subiektywna opinia, więc jeżeli macie ładną cerę, nie wymaga ona większego korygowania, to czemu nie? To ja to teraz przypudruję. Ten puder ładnie utrwala, zbiera nadmiar błysku z twarzy, ale też nie jest taki, żeby buzia miała zaraz wyglądać na, wiecie, super taką matową i brzydką jak kartka papieru. O, widzicie, o co mi chodzi, że cały czas mi tu te blizny troszeczkę przebijają. No dobra. Ja teraz nagram tutorial i wrócę do Was albo po wykończeniu makijażu, pewnie tak, żeby powiedzieć, jak on się spisuje i czy na przykład on pracuje i wchodzi w zmarszczki, albo wrócę do Was aż wieczorem, ale raczej spotkamy się jeszcze dwa razy, jest godzina jedenasta, więc idę nagrywać łoko. Zakończyłam makijaż, jest godzina dwunasta trzydzieści i o dziwo ten makijaż nie powchodził mi w linie mimiczne, a często właśnie podkłady, które są niezastygające, e, takie bardzo nawilżające, lubią szybko sobie wejść w linie mimiczne, we wszystkie zmarszczki i je podkreślić. Ten na szczęście tego nie zrobił. Niestety też cały czas są widoczne przebarwienia moje, widzicie tutaj i na brodzie, i na czole. Chciałabym, żeby ich tyle nie było.
No cóż, takie są, taki, takie jest krycie tego podkładu, więc jest to jego cecha, a nie wada. Także no nic, zobaczymy wieczorem. Jeszcze raz mówię, jest dwunasta trzydzieści, więc do zobaczenia wieczorem.
Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści i z przykrością muszę uz-, e, muszę stwierdzić, że podkład zdecydowanie gorzej wygląda w tej chwili na nagraniu niż wygląda na żywo, bo, e, na nagraniu już tutaj <laughs> świecę się jak obrzydliwie po prostu, jestem tłusta i przez to odbicie światła jest jakoś tak podkreślona faktura skóry i zmarszczki i w ogóle jest tragicznie. Natomiast broda. Natomiast tak czy siak podkład utrzymał się lepiej i dłużej niż się po nim tego spodziewałam. E, na buzi jest dobrych kilka, kilkanaście już godzin. Nie będzie to podkład, po który będę sięgać chętnie jakoś, jako taki mój ulubiony, długotrwały, drogeryjny. Przyjemne uczucie nawilżenia, mimo tego świecenia nie zebrał się specjalnie w zmarszczkach mimicznych. I to, co jego dużym plusem jest, to to właśnie, że daje to uczucie nawilżenia. Niestety też dość mocno, za, os-, wystarczająco mocno w moim odczuciu też nie kryje. Tak więc całe to moje podsumowanie zmierza do tego, że owszem, coś zmienili, ulepszyli na pewno, że jest trwalszy niż ta poprzednia wersja, ale też bez przesady. Widzicie, no broda tutaj do zera, e, świecę się, policzki utrzymał, ale no na pewno nie jest to nieskazitelny makijaż. Także takie moje wnioski na tą chwilę. Wy same zadety-, zadecydujcie. Ja nie rozumiem... Ym, no ja nie będę po niego sięgać, bo głupio to teraz wygląda. Widzicie, moje oczy są prawie nieruszone, makijaż oczu, a, a reszta się świeci, spływa. <laughs> Tak. To wszystko na dzisiaj. Trzymam akurat lusterko z rozświetlaczem, słuchajcie, od Jeffree Stara. To jest akurat kolor, y, King Tut. I on na tych wszystkich filmach nie wygląda jak taki, słuchajcie, zobaczcie, brązowo-złoty. Zróbmy sobie trochę jaj na koniec filmu. To jest nowy pędzel. Nie pamiętam, jaki on będzie miał numer. Ale wy sobie wyobrażacie, żebym ja sobie pierdzielnęła takie, takie coś. O, i teraz mi się policzek świeci tak samo jak czoło. <laughs> Dobra, idę spać, bo głupieję.